Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni smakowitej. Dzisiaj pokażę Wam przepis na pyszny deser, który zrobiłam na życzenie moich widzek, Niny i Leny. A jest to sernik na zimno, który znany jest pod kilkoma nazwami. Chatka baby Jagi, chatka puchatka lub po prostu domek. Bardzo prosty i szybki do zrobienia. Wspomnienie mojego dzieciństwa. Zapraszam na filmik. Potrzebny będzie ser biały. Ja tutaj przygotowałam sobie 750 gramów białego sera tłustego. Jak najbardziej możecie użyć sera z wiaderka. Ser ten jednak zawiera już masło. Jeżeli będziecie używali sera z wiaderka, dodajcie wtedy mniej masła. Tutaj mam 36 herbatników maślanych, jedna kostka masła, moja kostka waży 250 gramów, łyżka cukru z wanilią, może być również ekstrakt waniliowy, tak około jednej łyżeczki, duża kopiasta łyżka kakao oraz szklanka cukru pudru. Ser biały należy zmielić w maszynce. Proponuję zmielić go trzykrotnie. Ja swój mielę w malakserze. Bardziej odpowiada mi konsystencja sera mielona w ten sposób. Do miski wrzucam teraz miękkie masło i utrę je na puszystą masę razem z cukrem pudrem i cukrem z wanilią. Następnie do masy maślanej dodawać będę stopniowo zmielony ser. Masę serową podzielę teraz na dwie części. Do jednej z nich dodam kakao. Ta, do której będę dodawała kakao, będzie trochę mniejsza. Do mniejszej części masy serowej dodaję kakao i bardzo dobrze je wymieszam.
Ok, na blacie rozłożyłam folię aluminiową. Teraz ułożę na niej herbatniki. 6 rzędów po 3 herbatniki. Herbatniki łączę tą krótszą stroną. Następnie na tak rozłożone herbatniki wykładamy masę czekoladową. Możecie to jak najbardziej zrobić łyżką. Dla mnie jednak dużo łatwiejszą metodą jest wyciśnięcie masy z rękawa cukierniczego i dopiero rozsmarowanie jej równą warstwą nożem. Z masy kakaowej zostawię tak kilka łyżek na później. Nie wyciskam na herbatniki całej masy kakaowej, zostawiam trochę masy na wyłożenie w środek domku. Ok, na tak postawiony fundament wykładamy teraz następną warstwę herbatników. Czynność powtarzam, tym razem z białą masą. Na samym środku mojego ciasta wycisnę teraz jeszcze masę kakaową. Teraz przechodzimy do najtrudniejszej części robienia naszego domku, a mianowicie jego złożenie. Delikatnie podnosimy obie strony domku i składamy razem trójkąt. Delikatnie dociskamy. Ok, nadmiar sera wyrównuję. Mój domek będzie miał lekko płaski dach. Polany czekoladą będzie wyglądał idealnie. Tak przygotowany domek owinę teraz folią i wstawiam do lodówki na kilka godzin do schłodzenia. Następnie w garnuszku zrobię polewę. Polewę robię według mojego przepisu na polewę, który już znajduje się na kanale. W garnku rozpuszczam 100 g masła. Do masła dodaję 100 g cukru. Dodaję 50 g kakao oraz dodaję odrobinę mleka, tak 5-6 łyżek. Mleka zawsze można dodać więcej, jeżeli polewa wyjdzie za gęsta. Całość chwilę podgrzewam, ale nie zagotowuję.
Kiedy cukier w polewie całkowicie się rozpuści, zdejmuję ją z grzania. Po kilku godzinach wyjmuję mój domek z lodówki. I dekoruję przestudzoną, ale jeszcze ciepłą polewą. Górę domku możecie udekorować wiórkami kokosowymi, zmielonymi orzechami, pokruszonymi herbatnikami lub waszymi ulubionymi dodatkami do ciast. I mój pyszny sernik, chatka Baba Jagi, czy tak zwana chatka puchatka lub po prostu domek, jest już gotowy. Jak widzieliście, bardzo prosty do zrobienia, ale bardzo smaczny. Wspomnienie mojego dzieciństwa. Zrobiłam go na życzenie moich widzek, Niny i Leny, które bardzo serdecznie pozdrawiam. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodobał. Jeżeli tak, to jak zwykle proszę, dajcie łapkę w górę. Jeżeli zasubskrybujecie na mój kanał, będzie mi również bardzo miło. A ja się teraz z Wami żegnam. Zapraszam na następne filmiki i do zobaczenia już niedługo. Pa!